Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską z portalu czary kropka p l przedstawimy Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące czternastego roku. Miłka, co nas ciekawego czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu bardzo dużo pozytywnych zmian na niebie, wręcz śmiem sugerować, że to jest jeden z najlepszych tygodni w roku. Dlaczego? Już we wtorek słońce wkroczy do znaku promiennego, dumnego lwa, a więc zacznie się bardzo dobry czas na wakacyjny odpoczynek, podróże i różne szalone i fantastyczne pomysły, które przyjdą nam do głowy, będzie o wiele łatwiej zrealizować. Więc od wtorku bardzo dobry czas dla podróżników, dla inwestorów i dla wszystkich osób, które szukają jakiejś nowej ścieżki na swoje życie. W czwartek fantastyczny dzień, dlatego że Słońce w znaku lwa znajdzie się w koniunkcji z planetą Jowisz. To jest bardzo dobry dzień, żeby spełnić jakieś swoje marzenie, żeby zrealizować ambitny plan albo żeby coś zacząć. To jest taki jeden z najlepszych dni w roku, który służy do tego, żebyśmy nabrali więcej pozytywnej energii i wprawili ją w czyn. A jeżeli nie macie niczego do roboty, to chociaż postarajcie się marzyć, wizualizować swoje szczęście, zajmować się jakąś duchową praktyką, dlatego że czwartek bardzo, bardzo temu sprzyja. W piątek niespokojny dzień, Merkury znajdzie się w kwadraturze z Uranem, różne plany mogą się zmienić na lepsze, bądźcie tego dnia czujni i nie, nie trzymajcie się kurczowo różnych starych układów i sytuacji. A od soboty fantastyczny czas zaczyna się dla tych osób, które lubią aktywny tryb życia, które, które lubią uprawiać sport, dlatego że Mars wreszcie opuści znak wagi, gdzie był przez ile? Pół roku ponad, prawda? Tam sobie siedział i sprawiał, że byliśmy trochę leniwi. Natomiast od soboty będzie znajdował się w znaku Skorpiona, czyli doda nam sił i doda nam odwagi, ale jeszcze nie będziemy przesadnie wyrywni i skoczni, dlatego że dopiero od niedzieli ten pełny przypływ sił będziemy czuli, dlatego że w niedzielę czeka nas nów księżyca w znaku Lwa i to jest taki dzień, w którym różne nasze siły życiowe, dobre pomysły na przyszłość będą mogły się odnowić.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą bardzo przedsiębiorcze i pełne zapału. Barany poczują, że to jest czas na nowy romans, nową zabawę, nowe hobby i będą szybko realizować swoje plany, szczególnie od wtorku, kiedy słońce będzie ich wspierać ze znaku lwa. Lwy natomiast mają przed sobą bardzo dobry i wyjątkowy tydzień. To jest ten czas, kiedy będziecie działać z wielkim sukcesem i też będziecie się pokazywać i wszędzie będziecie mile widziani. Słońce od wtorku przebywa w waszym znaku zodiaku, a to oznacza, że macie większą siłę przebicia i więcej pomysłów, szczególnie podczas nowiu księżyca w waszym znaku w niedzielę. Strzelce natomiast będą w tym tygodniu bardziej skupione na swoich sprawach zawodowych. Mimo że jest czas wakacyjny, to właśnie dla strzelców w tym tygodniu może być jakaś ważna, ciekawa wiadomość dotycząca waszych finansów, waszych spraw zawodowych. Nie przegapcie jej i bądźcie cały czas pod telefonem.
Znaki, znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą spokojniejsze, będą czekały już na ten wakacyjny luz i wakacyjny odpoczynek. Szczególnie bykom od wtorku może się już absolutnie nie chcieć zajmować obowiązkami i różnymi ważnymi sprawami, a raczej byki będą nastawione na dom, rodzinę i wypoczynek. Bardzo dobry tydzień, żeby spędzić trochę więcej czasu z waszymi bliskimi. Panny będą w dobrych humorach, ale panny będą myślały o karierze, ponieważ interesować bardzo mocno będą je pieniądze. To, w jaki sposób odzyskać stare długi albo zakończyć różne interesy, w które panny były zaangażowane. W tym tygodniu kończcie stare sprawy, aktywnie zabiegajcie o swoje powodzenie, a na zupełnie nowe pomysły przyjdzie czas dopiero za tydzień. Koziorożce będą spokojne, nawet niektórzy powiedzą, że trochę osłabione, dlatego że nie będą chciały uczestniczyć w imprezach, koncertach ani jakichś szalonych zabawach, dlatego że będą mocno skupione na swoim życiu wewnętrznym. To jest dobry tydzień, żeby sobie przemyśleć jakieś sprawy, uporządkować, trochę odpocząć, a jeżeli nie macie takiej potrzeby, to po prostu poleżcie sobie z dobrą książką na leżaku.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą miały bardzo dużo ciekawych zaproszeń. Bliźnięta z chęcią odwiedzą dalszą rodzinę albo przyjaciół, których kiedyś już dawno nie widziały. I w tym tygodniu też dzięki energii słońca ze znaku lwa bliźnięta mogą znaleźć jakieś nowe hobby lub nowe zainteresowanie, które już niedługo może ich doprowadzić do dużej fortuny. Wagi natomiast w tym tygodniu będą bardziej wyciszone, bardziej skupione na swoich osobistych sprawach. Jeżeli macie jakieś zadania trudne, ważne, to bardziej w drugiej połowie tygodnia będziecie mieli więcej sił na to. Mars aż do, do piątku przebywa w waszym znaku zodiaku, a to oznacza, że jeszcze do piątku możecie czuć poddenerwowanie i możecie wszędzie widzieć jakichś wrogów. Od soboty więcej luzu, więcej relaksu. Wodniki natomiast będą bardzo skupione na sobie i swoich planach. Od wtorku Słońce jest w kwadraturze do waszego znaku, w opozycji do waszego znaku zodiaku, a to oznacza, że nie uciekniecie przed towarzyskimi zaproszeniami i przyjaciele, znajomi, rodzina na pewno będą was wyciągać na jakieś atrakcyjne wyjazdy. Od wtorku humor się wam na pewno poprawi. Weekend bardzo dobry na randki i romanse.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, będą serdeczne, pogodne i będzie można na nie liczyć. Raki będą tym znakiem zodiaku, który każdemu pomoże, każdemu coś ułatwi, każdemu da jakąś dobrą poradę albo powie miłe słowo. Będziecie bardzo życzliwi, sympatyczni, to jest dobry tydzień, żeby coś zmieniło się w waszym miłosnym życiu, żeby różne projekty, które razem z partnerem realizujecie, ruszyły do przodu. W dobrych humorach będą skorpiony, ale dopiero od piątku szczęście będzie skorpionom naprawdę sprzyjać. Mars, który jest władcą tego znaku zodiaku, wkroczy do znaku skorpiona i po- skorpiony poczują, że wreszcie mają power w sobie. Więc skorpiony od piątku będą planować ważne przedsięwzięcia, będą zdobywać górskie szczyty, będą bić sportowe rekordy. To jest bardzo dobry tydzień, ta końcówka tygodnia, żeby zabrać się za siebie i aktywnie zawalczyć o swoje sprawy. Nie tylko z komarami będą walczyć, jak tu Iza przed chwilą, ale też z poważniejszymi przeciwnikami i zwyciężą.
Ryby będą w dobrych humorach. Początek tygodnia to jest dobry czas, żeby zgodnie współpracować z innymi osobami, a koniec tygodnia bardziej będzie sprzyjał samodzielnym działaniom. Te ryby, które jeszcze nie wyjechały na wakacje, pod koniec tygodnia poczują, że to już jest ten moment, że trzeba znaleźć to piękne miejsce na świecie, do którego zawsze chciały dojechać i będą mogły liczyć na różne korzystne okazje, więc wertujcie portale turystyczne, szukajcie jakiejś fajnej oferty, bo pod koniec tygodnia rybom szczęście, takie wakacyjne szczęście, bardzo mocno będzie sprzyjać.
Wszystkim znakom zodiaku życzymy udanego tygodnia, a po więcej horoskopów, wróżb i artykułów zapraszamy na naszą stronę w w w kropka czary kropka p l.